Dzień dobry, oto Dodge Challenger, który wpadł w moje, a właściwie w nasze ręce, dzięki uprzejmości firmy Hypecar, link w opisie. Stara amerykańska szkoła pełną gębą, pod długą maską benzynowe wolnossące V osiem, pięćset dziesięć koni i tylny napęd. Na początek posłuchajmy, jak to pięknie brzmi.
Kurwa, ta szyba jak daleko.
No. Ty wiesz, jakie to płyty trzeba kupić?
Różowy.
Auto bardzo charakterystyczne, zwracające na siebie uwagę i wyglądem, i dźwiękiem. Jak na dwudrzwiowe coupé jest absurdalnie duże na zewnątrz i tylko całkiem duże w środku. Nieważne, czy turlamy się relaksacyjnie, czy wyciskamy z niego wszystkie konie naraz, to bulgot V osiem wykręca niemal wszystkie głowy w jego kierunku. Auto jest głośne i piekielnie szybkie. Ma niesamowitą reakcję na gaz. Muśniesz i już go wyrywa. Tradycyjny automat działa niesamowicie sprawnie.
O, tak.
Żadnych opóźnień przy ruszaniu czy przy kickdownie.
O kurwa, dziki.
No dziki.
Dziki, panie! Ja tylko mu dotknął. Nie idzie normalnie ruszyć nim, ty.
Wrażenia są naprawdę niesamowite. To by było na tyle, jeśli chodzi o zalety. Aczkolwiek mimo, że wad jest więcej, to nie są w stanie przyćmić zalet i wrażenia, jakie auto to po sobie pozostawia.
O Jezu, patrz, jak zakręcił.
O Jezu.
No nie, to tak, nie, tak nie musisz hamować.
No ale ja go nie czuję w ogóle, tak póki co, nie? Na prawo?
Na prawo.
Nie trzeba w lusterka patrzeć, nikt cię nie dogoni. Bo nic nie ma z tyłu.
Hamulce są, działają i nawet sprawnie to monstrum zatrzymują. Ale już przy pierwszym hamowaniu z nieco większej prędkości dają znać, że to nie jest wyścigówka, tylko cruiser.
Ale szatan.
Kto? Ten czy ten Hyundai?
Ten, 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 ten samochód.
No, no.
sto osiemdziesiąt.
Dobrze, że nie widać prędkościomierza, <laughs> bo tak byśmy tego nie wrzucili na YouTube'a.
Zawieszenie całkiem ok. W nierównościach wybiera średnio, ale nie jest bardzo twardo. A w zakrętach auto nie przechyla się i daje się nawet na szybkich łukach całkiem precyzyjnie prowadzić.
To tu jest tylko czysta moc i to wszystko, co ten samochód oferuje generalnie.
Tak. Tak.
W każdym razie jest trochę, jeśli trochę za szybko wpadniesz w zakręt, to nie przyprawia o palpitację serca, ale nie masz ochoty próbować ponownie. Wymiary, zawieszenie, hamulce sugerują, że powinieneś raczej spokojnie płynąć do przodu, ale silnik i skrzynia na to nie pozwalają. To diabeł wcielony. Trudno tym jechać powoli. Da się, ale to wymaga skupienia.
I na bramie będziemy jechali.
O, już, już hamulce, już hamulce płacze.
Tak, patrzę, patrzę. Bardziej, bo to jest przechylona jezdnia w ogóle w drugą stronę, niestety powinno być.
Ale w zakrętach tak całkiem spoko, nie?
Nie, to wiesz, no musi. Koło duże.
Nie ma, że pływa, że, że...
Daleko prosto jedziemy?
No, cały czas prosto. Na razie.
Nie, no jakby tak w trasie jechał, to by nie było tak głośno wcale. Kurwa, jedziesz jakbyś jechał osiemdziesiąt na godzinę.
No. Ale komfortowy taki, no, przyjemny.
Ciekawe, jakie spalanie mamy. To jest to, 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 to dwadzieścia dwa i cztery?
Wujek.
Tak.
Chyba tak.
Jeszcze do udźwignięcia bym powiedział, no. Trochę więcej jak moja B M W. Nawet nie dwa razy więcej.
No, no. A zobacz, sto siedemdziesiąt puszczasz gaz do sześćdziesiąt siedem.
Tak, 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 tak. W lusterkach rzeczywiście nic nie widać. W tym prawym to jeszcze widać, ale w tym lewym to nic nie widać.
No. To po co w Stanach takie samochody, jak tam się pomału jeździ, przyjdzie policja? Nie?
Żeby szybko ruszyć spod światła.
Chyba tak. Ledwo się toczysz, sto trzydzieści pięć.
Spalanie nam spadło, panie. dwadzieścia dwa i jeden.
dwadzieścia dwa i cztery.
Ale nawet jak się turlamy powolutku, to nas wszyscy blokują. O, Mustang, panie.
No. I do prawej będziemy zjeżdżali potem.
Tu?
Tak. A tu elektryk. I prosto. Do prawej i prosto. Nie zjeżdżamy tu, tylko jedziemy prosto.
Te pasy wąskie się jakieś porobiły.
No kurwa, szeroki to jest, patrz kurwa. Gdzie my jesteśmy? Od siebie. Nie? Na górę wjeżdżamy i w lewo. I po mieście wjeżdżasz sto trzy, sto jeden.
To jest likwidator prawa jazdy ten samochód.
Dwa pasy skręcające są, nie wiem, tam będzie szybciejszy. A teraz się ładnie ułożyły klocki i cisza jest, nie?
Tak. No, no. Mam problem, żeby nim ruszyć delikatnie.
No, się. No.
On od razu chce...
A czerwonym poszedł.
No i dobrze, będziemy mieli teraz ten.
Tutaj wbiłem yy, w B M C Sport Plus. Kurwa, nie mogę ruszyć. Bo tu są wyboje.
Nie widzę, nie widzę sygnalizatorów, nic nie widzę.
Ja ci będę mówił.
A teraz, teraz widzę.
I, i wiesz co było? Yy, tu są takie wybojki. I ja i kurwa, ja mówię, kurwa, zjebał się. <laughs> Potem przełączyłem na normalny tryb sportowy i mówię, dopiero zaczął normalnie jechać.
A teraz my w normalnym trybie jedziemy.
Tak. No ja tu kurwa nie przyłączałem nic, tam pierdolę, mówię.
Tak, to jest taki samochód, że można sobie go wypożyczyć, śmignąć się nawet nie cały dzień.
Nie, ja mówię, Dodge'a powinien się na godzinę, kurwa, wypożyczać.
Tak, tak.
Bo nim się, kurwa, cały dzień nie da jeździć. Przez ten, kurwa, hałas. No.
Kurwa, no tylko dotknąłem. O, pisz.
I zerwał, zerwał, zerwał. Patrz, policja lubi stać. Tutaj już dalej nie stoją. I w prawo będziemy jechali na końcu.
A patrz, z tyłu nie ma nikogo. Nikogo nie ma za nami, panie. Co się stało? Gdzie te samochody wszystkie zniknęły? <laughs> Ale wariat.
To taki jest...
Prosto?
W prawo. To takie jest yy, kumulacja, kumulacja absurdu w tym samochodzie występuje.
A, nie. Tak. Taki duży i głupi, no nie?
No, tak, tak, tak.
Takie wykończenie.
Amerykańskie.
Takie amerykańskie, no. Takie tu takie odstaje, coś tam uszczeleczkę tego. Generalnie nie jest źle, ale...
Szału nie ma.
Czego nie ma?
Szału nie ma.
A, szału nie, tak jest, szału nie ma. Nie, to nie pali tak strasznie, no to teraz dwa siedem i dziewięć, no to na taką jazdę, taką testowo niemalże.
Znaczy ja nie wiem, kto nim wcześniej jeździł ile, bo to jest, nie jest...
Z, ciekawe z, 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 jakiego, z jakiego, z jakiego okresu jest, no tak, szybko, szybko spada i rośnie nam jak ciśniemy, także musi być krótkiego.
Znaczy szybko spada dosyć, no to... No to gdzieś pewnie nie, nie, nie na dużym odcinku.
Także nie jest to jakieś tam masakryczne spalanie. No nie jest to mało oczywiście. Ale do ogarnięcia umysłem, dwadzieścia z kawałeczkiem, no.
To to trzeba zdjąć już, nie?
Tak, to zdejmij. Teraz delikatnie ruszyć. Nie jest takie proste wcale. Ja, autobus elektryczny, a samochód z trzema silnikami.
No tak, z trzema, jak, jak nie z czterema. Po jeden pięć, tak jak po jeden sześć, to z czterema. Z pojemności, no z cylindrów to z, z dwoma.
Te cylindry też wiatra dobre, bo jakbym miał cztery cylindry, to bym miał trzysta pojemności. Nie, trzy dwa bym miał.
No. Wiadra, wiadra. No, no idziesz. O, leweczka tam też.
Co, straszymy ludzi?
Nie, to, to i tak słychać, człowieku.
Na koniec uwaga. To nie był profesjonalny test, a ja się nie znam ani na amerykańskich wozach, ani w ogóle na autach o, o mocach rzędu kilkuset koni. To moje subiektywne odczucia. Ale było naprawdę fajnie. Cześć.
Dobra, dobra. Amerykańska napadówka.
Ale my też dobrze wyglądaliśmy z brodami. <laughs> Bo taki samochód ta M G już tak nie pasuje.